Co prawda od wielu lat odbywają się Dni Szkunera, ale po raz pierwszy odbywają się z taką pompą. Może dlatego, że to 75-lecie portu, a jednocześnie wielka uroczystość. Tutaj dzisiaj zgromadziło się mnóstwo, mnóstwo ludzi i przede wszystkim to, co jest zaskakujące. Dzisiaj królować będą na scenie gwiazdy muzyki disco polo. Co prawda krzywimi nosami twierdzimy, że to jest taka niby muzyczka, ale proszę Państwa, kiedyś ktoś powiedział, że niby nikt tej muzyki nie lubi, nikt jej nie zna, wszyscy ją śpiewają. Także coś w tym jest. Zapraszamy, Dni Szkunera, tym razem potężne, wielkie, z mnóstwem wspaniałych gości.
Maciej Smoliński, telewizja Polo TV. Jest mi niezmiernie miło gościć w waszym niezwykłym mieście. Dziś będziemy bawić się do późnych godzin nocnych. Moi drodzy, dziś tylko tutaj Polo TV Truck Show, czyli największa trasa koncertowa w Polsce. Specjalnie dla was zagrają dziś największe gwiazdy polskiej muzyki disco. Kojarzycie zespół Weekend? Tak? Ja uwielbiam. Ona i tańczy dla mnie. No właśnie, moi drodzy, dziś tylko tutaj Polo TV Truck Show, ale również niezwykłe wydarzenie, czyli Dni Szkunera. Szkuner to miejsce niezwykłe. Ja dziś, moi drodzy, przybyłem tutaj bardzo, bardzo rano, bo poszukiwać swojego miejsca noclegowego. Znalazłem, poznałem tam bardzo sympatyczną panią, która tutaj mieszka od dzieciństwa, od urodzenia we Władysławowie. I powiedziałem jedną rzecz. Panie Maćku, mówiąc o kwestii Władysławowa, muszę powiedzieć o Szkunerze. Zapytałem się, dlaczego Szkuner jest taki wyjątkowy. Ona powiedziała, jest wyjątkowy, ponieważ jest to firma rodzinna, ponieważ tutaj pracował mój dziadek, mój ojciec, mój brat. Szkuner łączy, Szkuner przede wszystkim tworzy bardzo rodzinne klimaty w pracy i takie rodzinne klimaty dziś tutaj zobaczymy, usłyszymy. Zapraszamy wszystkich pracowników Szkunera specjalnie do nas pod scenę, bo dziś będzie o tych kwestiach, o kwestiach pracowniczych bardzo, bardzo dużo.
W tym roku Dni Szkunera nieco inaczej.
Tak, troszeczkę inaczej. Zmieniliśmy troszeczkę formułę, dlatego że w tym roku Dni Szkunera przypadają w sierpniu, także jest więcej turystów, więcej gości i uważamy, że potrzeba jest więcej zabawy i integracji również dla naszych pracowników.
No właśnie, dyrektor Otąpka twierdzi, że ta impreza powinna być imprezą cykliczną. Co pani na to?
Być może będziemy rozważać taki scenariusz. Dni Szkunera to jest drugi rok takiej imprezy. Zmiana formuły, no trzeba się zastanowić, jeżeli nam to wszystko wyjdzie, będą goście, pracownicy zadowoleni, być może w przyszłym roku powtórzymy, dlaczego nie.
Cała impreza rozpoczęła się od podsumowania konkursu plastycznego, który w tym roku odbył się po raz drugi. Nagrody wręczano dzieciom od klasy zerowej do szóstej.
To już taki nasz hymn, może od tego zaczniemy, Kolorowe kredki, bardzo prosimy.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubię.
Konkurs plastyczny to jest coś, czym wychodzimy na zewnątrz, tak? Dzieci nas postrzegają, integrujemy się z otoczeniem, tak? My chcemy pokazać, że jest szkuner tutaj gdzieś koło nas.
Najstarszym pracownikom Szkunera wręczono odznaczenia i nagrody.
Dni Szkunera kolejny rok, ale festyn z tak dużym rozmachem zorganizowany rzeczywiście pierwszy raz. To wielkie święto przede wszystkim pracowników Szkunera, ich rodzin, ale także lokalnej społeczności, dla której Szkuner jest największym pracodawcą. Nie możemy też zapomnieć oczywiście o turystach, którzy co chwilę tutaj do nas dochodzą i na pewno będą cieszyli się z dodatkowej atrakcji sezonu we Władysławowie.
Muszę dziś znaleźć cię, wiem, że czekasz. Spojrzeć chcę w oczy twe, wziąć za ręce i powiedzieć ci słów jak najwięcej. Niewypowiedziane słowa dwa, niespełniona miłość ciągle trwa, niepocałowane usta twe, tego dziś mi żal, tego dziś chcę. Niewypowiedziane Słowa dwa, niespełniona miłość ciągle trwa, niepocałowane usta twe, niewypowiedziane kocham cię.
Moja lewa! A teraz moja prawa! Jest coraz lepiej.
To jest druga edycja Dni Szkunera. Pierwsza edycja była w zeszłym roku. W tym roku chcieliśmy zrobić to trochę bardziej uroczyście, tak? Wykorzystaliśmy trochę naszych przyjaciół z Polo TV i World Media, którzy się zadeklarowali, że jakby wykonają coś dla nas więcej niż to, co było w zeszłym roku, tak? W tym roku mamy duże gwiazdy: Akcent, Classic, Weekend, Diesel, Buenos Aires. I to są wszyscy, którzy chcą z nami świętować, z nami, czyli z pracownikami firmy Szkuner, obecnymi i tymi, którzy już nas wspierają w inny sposób.
Panie dyrektorze, czy to znaczy, że to będzie impreza cykliczna?
Tak, to jest impreza cykliczna. Co roku podnosimy sobie poprzeczkę, za rok mamy zamiar znowu sobie podnieść poprzeczkę. Jest to impreza, moim zdaniem największa impreza muzyczna w powiecie puckim od lat i jest to impreza poświęcona pracownikom firmy Szkuner, bo tego oni są warci.
Daj mi dojść do słowa na okrągło, tak. Zaczynasz od nowa, daj raz chociaż mi sprawę wytłumaczyć. Pragnę wyznać ci, ile dla mnie znaczysz.
I tak właśnie dla tych wspaniałych, najwspanialszych kobiet. Dziewczyny, kobiety, jesteście z nami? Zapraszamy do zabawy oczywiście. A więc rączki, rączki i piszczymy. No i tak słabiutko, słabiutko. No i są z nami też diabełki, jak widzę, diabełki. Pozdrowienia dla diabełków.
Posłuchaj mnie, daj mi dojść do słowa na okrągło, tak. Zaczynasz od nowa, daj raz chociaż mi sprawę wytłumaczyć. Pragnę wyznać ci, ile dla mnie znaczysz. Posłuchaj mnie, daj mi dojść do słowa na okrągło, tak. Zaczynasz od nowa, daj raz chociaż mi sprawę wytłumaczyć. Pragnę wyznać ci, ile dla mnie znaczysz.
Kochani, gdzie są ręce?
Panie ministrze, jest pan gościem dzisiaj szkunerowców.
Tak, jest to święto, które chcemy wspólnie przeżywać, bo to przecież po pierwsze czas urlopów, gdzie bardzo wielu letników przybywa w Władysławowie. Chcemy też pokazać firmę Szkuner, czym się zajmuje aktualnie, jaka jest rola Szkunera w całym procesie polskiego rybołówstwa. Mam nadzieję, że to będzie świetna impreza promocyjna, która ma też pokazać, czym jest polskie rybołówstwo w całej gospodarce i czym jest firma Szkuner dla naszego regionu.
Witamy jeszcze raz. Formacja Stereo, Jacek
Kłaniamy się nisko. I Łukasz!
Moi drodzy, nasza świeża nowa piosenka. Hipnoza.
Rączki w górę, kochani, i klaszczemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ha, ha, ha.
Nie mogę złapać tchu, w głowie miliony słów. Nie mogę ruszyć się, paraliżujesz mnie. I chciałbym porwać cię i złapać byle gdzie. Zapomnieć, co to strach, lecz nie mam jak.
Lecimy!
Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam. Każdy oddech twój, każdy ciała ruch, to jest dla mnie jak hipnoza. Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam. Każdy oddech twój, każdy ciała ruch, to jest dla mnie jak hipnoza.
O, pani łapie. Pani robi wycieraczki.
Wyrywam ze snu się, oddycham spokojniej, szukam sposobu, by energii wyzbyć się. Ja tańczę z inną tu, rozum powrócił już, a z boku widzę, że wcale nie była snem.
Rączki!
Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam. Każdy oddech twój, każdy ciała ruch, to jest dla mnie jak hipnoza. Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam. Każdy oddech twój, każdy ciała ruch, to jest dla mnie jak hipnoza.
Pozdrawiam tutaj wszystkich tam daleko, daleko, daleko. Fajno tam. Pozdrawiam. O, to tak, macham, macham, bo widzę, bo widzę.
Widać tutaj całą Polskę, kochani.
Pozdrawiamy refren.
Jeszcze raz! Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam. Każdy oddech twój, każdy ciała ruch, to jest dla mnie jak hipnoza. Działasz na mnie jak hipnoza, chcę być z tobą sam na sam.
Pierwszy raz we Władysławowie?
Nie pierwszy raz, nieraz tu byłem w wakacje, byłem nieraz w czasach mojej takiej młodości gorącej, bo po maturze pamiętam to miasto jako miasto fajnej zabawy, spontanicznych sytuacji, bardzo fajnej pogody. Zawsze jak jestem w Władysławowie, nie pada deszcz.
To masz szczęście, bo niedawno padało.
<laughs> O, no widzisz, także udało się tym razem. Dzisiaj Polo TV Truck Show, bardzo fajna zabawa, największa trasa koncertowa w Polsce i mam nadzieję, że dziś pogoda też dopisze.
No właśnie, chciałem cię zapytać, dlaczego wybraliście Władysławowo na tą trasę?
Szukamy miejsc, które tętnią i żyją polską muzyką disco. Ja myślę, że Władysławowo jest przykładem tego, że w tym jednym miejscu możemy spotkać całą Polskę. Jest północ, jest południe, jest wschód, jest zachód. Właśnie przed chwilą rozmawiałem z różnymi osobami, które przybyły na koncert i naprawdę jest trochę Mazowsza, trochę Śląska. Możemy tu dotrzeć do wszystkich i znaleźć naszego widza, który jest z całej Polski tak naprawdę.
Jedziemy!
Ale kochani, chodźcie do was, chodźcie!
Ty jak sen zjawiłaś się i skradłaś serce me. Nie wiem, jak powiedzieć ci, że myślę, myślę wciąż o tobie. Pomóż mi wyrwać się z tej szarej nocnej mgły. Tylko ty dobrze wiesz, jak bardzo kocham cię. Ty i ja, zakochane serca dwa. Z tobą być na zawsze chcę. Zostań tu choć jeden raz, zostań ze mną. Właśnie dziś powiedzieć chcę, jak bardzo kocham cię. Zostań tu choć jeden raz, zostań ze mną.
Festyn, który raduje pracowników Szkunera i nie tylko, ale również wczasowiczów, którzy przyciągają tutaj do Władysławowa. Ja uważam to serce naszego powiatu w sezonie letnim. Największa ilość wczasowiczów, niekoniecznie jednodniowych, ale tych turnusowych. To raduje, gdyż raduje to samorządowców. Im więcej turystów, tym większy ruch w kasach gminnych i to jest ważne. Ale najważniejsze jest to, że łączymy się w tym święcie i firmy, i święcie Władysławowa po to, żeby uhonorować zasłużonych pracowników Szkunera, podziękować im za całoroczny trud i cieszyć się z mieszkańcami Władysławowa, ale tudzież z turystami w tak słonecznym, pięknym, ciepłym dniu. Ciepła nam brakowało, teraz je mamy nigdy w nadmiarze, bo Bałtyk dzisiaj cieplejszy, gościnny i ostrożny nad wodą. Panie redaktorze, proszę przekazać to jak w każdym komunikacie, że Władysławowo i nie tylko Władysławowo, Karwia, Ostrowo i cały Półwysep gościnny, ale powinien być również bezpieczny z naszym rozsądkiem i z naszą tutaj uwagą.
Po raz pierwszy w tym roku odbył się także wernisaż poświęcony pracom miejscowych artystów, rzeźbiarzy, a cała impreza nosi imię byłego pracownika Szkunera, Leona Goli.
Pierwszy plener imieniem Leona Goli,
Czyli
mojego ojca. Także ze mnie <laughs> zrobiono tutaj komisarza tego pleneru. No nie będę narzekał, ale pierwsze to zawsze <laughs> takie śliwki, robaczywki, jak to się mówi. Ale myślę, że następny będzie już lepiej, lepszy. No, jesteśmy zadowoleni, tylko pogoda nam nie dopisała. Padało, no i święto, także 2 dni nam odpadły. Musimy teraz się sprężać i do jutra chyba skończymy tę pracę wszystko. Nas jest 13, 14, bo jeszcze Jurka Głębiowska doszła. No, pani prezes Szkunera i pan dyrektor stoczni obiecali, że co roku będzie obchodzone. No się zdziwiłem. No ale miło, miło mi. Bo będzie jakieś coś o golach. Ojciec rzeźbił, ja rzeźbię, syn rzeźbi, także ja mam następcę też.
Ja zaraz do was tam pójdę.
Dziś moje serce bije jak szalone. Wspominam ciągle, jak straciłem głowę. Gdy cię ujrzałem, padłem na kolana. I w głowie myśli, co to będzie zaraz. Twe piękne oczy, jak gwiazdy na niebie. Spojrzałaś na mnie, przestraszona siebie. Chwyciłem ręce, twoje małe dłonie, by spędzić razem jedną noc we dwoje. Całuj mnie, całuj, kochana, dziś przed nami cała noc. W moich objęciach będziesz do rana, a z rana nie uciekniesz mi stąd.
I głośno!
Całuj mnie, całuj, kochana, dziś przed nami cała noc. W moich objęciach będziesz do rana, z rana nie uciekniesz mi stąd.
Jest dobrze. Marek, idę do nich.
No idź, pośpiewaj razem z nimi.
Pośpiewamy razem.
Weź płyty, płyty weź. Bierze płyty, śpiewamy.
W blasku księżyca rozpaliłaś płomień. To tajemnica, co kryje się w tobie. Czas stanął w miejscu, gdy mówiłem kocham. Ufając sercu, toniesz w mych ramionach. Jesteś aniołem, moim ideałem. Bez ciebie życie nie jest doskonałe. Gdy cię przytulam, w głowie mam chęć małą, żebyś zrobiła jeszcze raz to samo. Całuj mnie, Całuj, kochana, dziś przed nami cała noc. W moich objęciach będziesz do rana, a z rana nie uciekniesz mi stąd.
Przez dwa dni miejscowi szkunerowcy, a także mnóstwo, mnóstwo turystów bawiło się na Dniach Szkunera. Po raz pierwszy zrobiono z taką wielką pompą.
I na raz razem ze mną. I... Czy to czujesz? Czy to czuję? Jak życie wiruje? Czy to, czy to? Głośniej. Jak w tobie pulsuje? Czy to, czy to? Pięknie, pięknie to czujecie razem z Jackiem i ze mną. Jeszcze raz. Ręce w górę!
Wysoko!
I teraz razem ze mną. Hej!
Doskonale, nie przestajemy klaskać, a za chwilę będziemy śpiewać!
Słuchajcie, już na zakończenie śpiewacie razem z nami. Ręce w górę!
Biała noc, gwiaździsty dzień, wszystko w głowie miesza się. Zapach twój otępia mnie, tracę wszystkie zmysły. Lecz przyjdzie taki dzień, taka chwila, że zapomnę, kim dla mnie jesteś. Spragniony pocałunków zatracam się.
Okej, wszystkie ręce w górę!
Czujesz, czy to czujesz, czy to czujesz?
Jak?
Jak życie wiruje? Czy to czujesz, czy to czujesz?
Głośniej, głośniej!
Jak w tobie pulsuje? Czy to czujesz, czy to czujesz?
Jak?
Jak życie wiruje? Czy to czujesz, czy to czujesz?
Doskonale!
Jak w tobie pulsuje? Ciszy krzyk woła mnie. Chcę tu zostać, proszę cię. Zamknięty sam odnajduję się. Tracę wszystkie zmysły. Lecz przyjdzie taki dzień, taka chwila, że już wiem, kim dla mnie jesteś. Spragniony pocałunków zatracam się. I słyszę
W górę!
Czujesz, czy to czujesz, czy to czujesz?
Głośniej!
Jak życie wiruje. Czy to czujesz, czy to czujesz?
No właśnie jak?
Jak w tobie pulsuje. Czy to czujesz, czy to czujesz?
Głośno!
Jak życie wiruje. Czy to czujesz, czy to czujesz?
Wspaniale!
Jak w tobie pulsuje. Wszyscy głośno, bardzo ładnie. Z całych sił, ręce w górę!